Na twojej trasie pojawia się trasa czarna. Przyhamuj, skocz do lewej na ścianę, mięciutko, oprzyj się, przeskocz nad dziurą, zaprzyj się, oprzyj się na ścianie, poszukaj przejścia, żeby skoczyć mostek nad drzewami, odbij się od drzewa i daleki skok. Mamy bandeczkę, oprzyj się. Teraz będzie długa, prosta. Postaraj się nie hamować, ale potem znajdź moment, bo musisz przyhamować, żeby przeskoczyć nad korzeniami. Mięciutko. Super. Odbij się od drzewa. Oj, troszeczkę dużo hamowania. Przeskok. Odbij się, pyk. Mięciutko. Odbij się, shark fin. Góra. Oprzyj się na bandzie, przyhamuj. I mamy hopę wskakującą do lasu. Miękko, mięciutko, pyk. Wejdź sobie, złap pozycję, uważaj, bo tu błoto, przyhamuj, będzie ślizgać, ślizga, przeskok nad drzewem, przerwa.